Witam Państwa w piątek 24 czerwca. Pewnie ta data wszystkim nam utkwi na długo w pamięci, choć w moim odczuciu nie ma sensu jakoś mocno dramatyzować, jeśli spojrzymy na przykład na wykres WIG-u 20 w skali średnioterminowej. Wcale nie wygląda to najgorzej. Na razie przedstawiam wykres w skali dziennej. Tutaj doszło do naruszenia istotnej zapory popytowej Fibonacciego 1676-1686. To właśnie z tego rejonu bykom udało się kilka miesięcy temu wykreować relatywnie silny ruch odreagowujący. No a dzisiaj w porannej fazie handlu zbliżyliśmy się do obszaru 1604-1624 i w związku z tym warto spojrzeć na WIG20 w skali tygodniowej. Strefa dobrze nam już znana, prezentowałem ją w opracowaniach wiele razy, choć w ostatnim okresie skupiałem się głównie na analizie wykresu WIG-20 w skali dziennej. No niemniej jednak <clears throat> warto przypomnieć, że jest to strefa wytyczona na bazie zniesienia 78,6 ruchu wzrostowego trwającego od lutego 2009 do kwietnia 2011. Kilka istotnych wzniesień projekcji wewnętrznych grupuje się w tym 20-punktowym korytarzu cenowym, a jak wynika z załączonego wykresu, wzmocnieniem dla węzła popytowego Fibonacciego jest tutaj ta dolna linia kanału cenowego i dlatego <clears throat> wydaje mi się, że z punktu widzenia ujęcia średnioterminowego <clears throat> WIG20 nie wygląda najgorzej, bowiem zbliżyliśmy się po prostu do stosunkowo istotnego wsparcia technicznego. Dopiero negacja tej strefy to niepokojący sygnał obrazujący jakby ten proces pogłębiania się słabości i w związku z tym należałoby oczekiwać kontynuacji spadku z opcją testu kolejnej ciekawej strefy wsparcia 1433,46. To z kolei strefa wyznaczona już na bazie zniesienia 88,6 wspomnianego i pokazywanego przeze mnie w tej chwili ruchu wzrostowego. Zobaczymy zatem, czy popyt podejmie działania obronne w rejonie 1604-1624. Jeśli tak by się stało, to tradycyjnie zacząłbym obserwować WIG20 wówczas w skali dziennej przez pryzmat najbliższych istotnych zapór podażowych Fibonacciego. Warto wspomnieć, że w tej chwili taką strefą jest na przykład węzeł 1773-1778 wyznaczony na bazie dwóch kluczowych zniesień 38,2 i 61,8. Bardzo charakterystyczny obszar cenowy. No i gdyby udało się sforsować ten opór, no, wzrosłoby prawdopodobieństwo kontynuacji ruchu odreagowującego. Na razie są problemy z pokonaniem węzła 1722, 1727, choć doszło już do wyraźnego naruszenia tej lokalnej zapory podażowej. Indeks DAX przetestował dzisiaj węzeł 9216, 9260. Kilka kluczowych zniesień, m.in. 68,5 tej pokazywanej w tej chwili podfali wzrostowej, czerwona przerywana linia. Natomiast pierwsze takie istotne wyzwanie w ujęciu krótkoterminowym dla byków to z pewnością obszar cenowy 9652, 9703, no i w dalszej kolejności 9989, 10 tysięcy. Łatwo zapamiętać w moim odczuciu kluczowy w tej chwili opór techniczny. Natomiast sygnał negatywny pojawiłby się w momencie przełamania wybronionego dzisiaj wsparcia 9216,60. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie w skali tygodniowej. Tutaj już wspominałem kiedyś, że średnioterminowy wizerunek indeksu DAX jest trochę problematyczny. Taka klasyczna sekwencja zdarzeń. Ruch powrotny do przełamanej, wiarygodnej linii kanału cenowego i do tego istotny węzeł podażowy 10 390, 10 550 wytyczony m.in. na bazie 61,8. Klasyczna sytuacja, więc tak jak wspominałem, dopiero pokonanie takiego średnioterminowego oporu uwiarygodniłoby cały ten ruch odreagowujący. Taki sygnał się nie pojawił, natomiast w tej chwili wydarzenia rozgrywają się właśnie w okolicy istotnej strefy wsparcia, czyli wymienionego przed momentem węzła 9216, 9260. Bardzo charakterystyczna zapora popytowa i wychodzę z założenia, że jeśli nie uda się bykom wybronić tej strefy, to prawdopodobnie indeks DAX znajdzie się w niedługim okresie w rejonie wybronionego kilka miesięcy temu wsparcia 8750, 8770. Natomiast z punktu widzenia ujęcia średnioterminowego tym kluczowym przedziałem cenowym pozostaje tutaj cały czas obszar 8355, 8455. No i tutaj już bezwzględnie powinniśmy zobaczyć jakąś reakcję ze strony popytu, bo gdyby doszło do przełamania tak charakterystycznego wsparcia, no można by było wówczas spodziewać się jednak znaczącego pogłębienia się przeceny. No i na koniec indeks S&P Skala dzienna. Powrót wczoraj do oporu 2016-2122, więc ta strefa cały czas tutaj odgrywa na S&P ważną rolę. Natomiast w tej chwili zobaczymy, jaka będzie dzisiaj skala przeceny, ale w najbliższym czasie nie można wykluczyć, że na wykresie wykrystalizuje się układ A, B, C, D z projekcjami wypadającymi w przedziale 2043-2049. Dość istotna krótkoterminowa zapora popytowa. Ten układ, jeśli rzeczywiście by się ukształtował, miałby charakter prowzrostowy, układ symetryczny, więc gdyby doszło do negacji tak charakterystycznej, harmonicznej struktury cenowej, no to byłby to sygnał zapowiadający możliwość przetestowania w najbliższym czasie kolejnego wsparcia 2000, 2004. Tak to wygląda na indeksie S&P. Nie można wykluczyć, że popyt nie podejmie jednak działań obronnych w rejonie 2043-49. No i rzeczywiście to zapowiadałoby możliwość pogłębienia się ruchu spadkowego. Dziękuję bardzo.